Siemanko moi drodzy. Chcieliście, żebym pokazał wam dźwięki tej S M-ki? No więc, wedle życzenia. Będziemy jechać od początku, więc będę mówił tylko F-ki, najwyżej coś tam dopowiem. Na końcu małe podsumowanie. To co? Zaczynamy. Zero, wiadomo, światła. Ale żeby wam pokazać, to troszkę ją cofnę. No i dobra. Światła działają, z tyłu, z tyłu światła nie działają. Czyli tylko ja według kierunku jazdy z tyłu czerwone się nie zapalają. Dobra, podjedziemy tu troszkę. Ok. No i co? Po kolei. F jeden to chyba wiadomo, silnik. F dwa sygnał, F trzy sygnał, F cztery nie wiem, to chyba jakaś sprężarka czy coś. F pięć, F pięć. Nie widzę, żeby się tu coś... A nie, tu się coś dzieje. To tak jakby... No nie wiem. O, coś tak jakby się działo, ale cokolwiek to znaczy, nie wiem. F sześć. Chyba jazda manewrowa, bo świeci się jedno światło. O, teraz chyba widać. Wyłączymy. O, teraz są trzy. Jak wcisnę F sześć, to dwa gasną, jedno się świeci. Ok. Podciągniemy ją do przodu.
F siedem. No i F siedem to nie widzę, żeby się tu coś działo. A nie, jest. F siedem są mocniejsze światła z przodu. Czekajcie, podjadę do tyłu. Chociaż i tak chyba nie zauważycie. I F siedem. O, są mocniejsze światła. Dobra, F siedem wyłączamy. Znowu podjedziemy troszkę do przodu. F osiem. A F osiem to są światła czerwone. Się teraz zapalają, czyli teraz znowu do przodu. No czekajcie, bo troszkę za daleko. O, i F osiem. Widać? O, widać. Dobra. Podciągniemy do przodu. Znowu. Praca silnika naprawdę rewelacja. No, w sumie te gadżety dodatkowe to mnie tam mało rajcują, ale najważniejsza jest praca silnika. Dobra, lecimy dalej. F dziewięć. Coś jakieś też sprężarka chyba. Jakby co, to mnie poprawiajcie, bo ja to trochę zielony jestem z tych rzeczy. No też ładnie psycy. F dziesięć. No, to chyba wszystko tłumaczy. F jedenaście, F dziesięć jeszcze raz, gwizdek. O, nawet jest inny teraz. No popatrz, no, kto by przypuszczał. No dobra, F jedenaście. No to mamy chyba podpinanie wagonów. Dobra, F dwanaście.
No F dwanaście to się tutaj nic nie wydarzyło. Nie, to co teraz było słychać, to chyba samo z siebie się tak robi. Ale dwunastka nie robi nic. Chyba że jak jedzie, to może coś robi, nie wiem. Trzynastka. Coś się tam zrobiło, ale co? No dobra, trzynastkę mamy. Czternastka.
Pociąg T L K z Wrocławia do Białegostoku przez Koluszki, Skierniewice, Warszawę Centralną, Małkinię, Łaby wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Pociąg T L K z Wrocławia do Białegostoku wjedzie na tor przy peronie pierwszym.
No dobra, ładna zapowiedź. Białystok. F piętnaście. Nie wiem, czy nie lepiej zgasić silnik i przy zgaszonym silniku, ale... No dobra. Patrzmy. Piętnastka nie zrobiła kompletnie nic. Szesnastka. A to chyba drzwi. Tak, chyba drzwi. Siedemnastka. Siedemnastka dokładnie nic nie robi. Nie wiem, chyba że jak jedzie coś robi. Ale tu mi się nic nie zrobiło. Osiemnastka.
Pociąg osobowy odjedzie z toru przy peronie pierwszym A.
Dobra, zapowiedź. Dziewiętnaście. Nie wiem, no słyszeliście, nie wiem co to jest. Coś jakby kołowrotek czy coś. No dobra. To jest dziewiętnaście. No to teraz dwadzieścia. O, ładny. No, ten mi się podoba. Dobra, dwadzieścia jeden. No i tu bez sukcesów. Nic tu nie widzę, żeby się coś działo. To lecimy dwadzieścia dwa. No dobrze, dwadzieścia dwa też nic. No to dwadzieścia trzy.
Chyba może mogłem wyłączyć ten silnik. Jeszcze raz, dwadzieścia trzy. To też tak jakby drzwi. No nie wiem, czekajcie, wrócimy do tego, zobaczymy ostatni dwadzieścia cztery. To też chyba nic. I teraz wyłączę dźwięk. No to jest chyba najważniejsze z tego, co jak dla mnie powinno być. Czyli ta praca silnika. Zresztą i tak, tak jak mówiłem, to jest lokomotywa na wystawy. Choć po pracy tego silnika, jeżeli go nie wymienię na, na inny silnik, to ja nie wiem, czy ona w ogóle będzie na wystawach jeździć. Bo ten silnik jest po prostu porażka, ale pytałem się i wszyscy mówią, że stonki mają właśnie to do siebie, że te silniki są jakie są. I one po prostu po pewnym, nawet jak kupimy nową, po pewnym czasie gdzieś tam się coś, no trudno mi jest wytłumaczyć to, bo kompletnie nie, nie, się na tym nie znam, ale właśnie z tymi silnikami coś się dzieje i ta stonka po pewnym czasie zaczyna szarpać, zaczyna właśnie tak nierówno chodzić. Jeżeli tak będzie, widzieliście, przywiozłem ją, chodziła fajnie, teraz postała trochę, postawiłem ją z powrotem i już widzę, że już ta jazda nie jest taka, jak powinna być. Dobra, wracamy do tego dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Zobaczmy to dwadzieścia trzy. Aha, czyli przy dwadzieścia trzy nic, a dwadzieścia cztery też nic. Hm. To może rzeczywiście tylko przy załączonym silniku. No, dźwięk jest. No, to było, nie wiem co to jest. Niech jak ktoś się pewnie zna, to niech napisze. No i dobra, spróbujmy jeszcze raz załączyć ten silnik. I jeszcze raz zobaczyć te dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. No patrzcie, teraz jest. Jeszcze raz, uwaga, już. No ale to jest przy załączonym silniku. Dobra, i teraz dwadzieścia cztery. Kurczę, a teraz nie wiem czy... Dobra, wyłączę to. I dwadzieścia cztery. A no to jest coś. No, dobra. Też chyba jakaś...
Kompresor czy sprężarka? Dobra. Aha, to tylko przy załączonym silniku. Dobra. No to co? To by było chyba na tyle. Dźwięki są jakie są. Ja powiem szczerze, że mnie interesuje tylko światła, silnik, no i R P jeden. A reszta to jak jeżdżę, to tego nie używam. No ale jak są, fajnie. Jakby ich nie było, jak dla mnie też fajnie. Po drugie, yy, z dźwiękiem chciałem tylko właśnie na wystawy, bo powiem szczerze, że może już jestem za stary, ale za długo jak to chodzi, to mnie po prostu po kilku kółkach głowa boli i wyłączam. Więc wiadomo, na wystawach jest yy, inna akustyka, jest więcej ludzi, ten dźwięk jest bardziej przytłumiony i mi to nie przeszkadza, ale w domu jak jest cicho, gdzieś mnie uszy bolą już. No to co? Ruszmy nią, bo chyba to jest najfajniejsza właśnie sprawa, jak ona rusza i hamuje. No i od razu widać, że krzaczy. Więc no co poradzę? Nic nie poradzę, muszę szukać silnika. Jeżeli ktoś z Was miałby jakiś kontakt do... Jeżeli ktoś z Was miałby jakieś dojścia właśnie do, do ludzi, którzy mogą mieć silniki do S M, to proszę pisać, proszę o kontakt, bo z chęcią bym taki silniczek zakupił. No, widać, że ona po prostu, no ta praca nie jest idealna. Jest takie małe krzaczenie. Mnie to po prostu troszkę irytuje. No ale reszta chodzi fajnie. W tą stronę chyba mniej nawet krzaczy niż w drugą. Dobra, dzięki za oglądanie. No i cóż, do następnego.